Dwie kury z naszego stada zły człowiek zamknął w kurniku na dwa lata. Zarzuca im, że znosiła jedna i druga z tych kur jajka do ogrodu sąsiada. To jest oszczerstwo. To jest wierutne oszczerstwo. Mogę udowodnić, że to jest oszczerstwo, bo to ja podkradałem im te jaja. Ale mnie jest wolno. Mógłbym pójść do kurnika i jednym z moich długopisów podnieść skobel i te kury wypuścić. Ale czekam, że ten złoczyńca wypuści je warunkowo do roz-, czasu, do czasu rozstrzygnięcia tego sporu. A poza tym Agata kazała wytrzepać mi chodniki, więc nie będę się jej narażał. Jeżeli te kury, a raczej te więźniarki jajkowe nie zostaną wypuszczone, to wniosę sprzeciw Do Rady Europy. Przed czym was przestrzegam. Piłsudski byłby ze mnie dumny.